Hej, tu Przemek ze Szkoły Dobrego Kodu. Znów. Dzisiaj zaczniemy odcinek od smutnych wieści. Mianowicie znów zepsuli nam szałas. Nieładnie, niedługo nie będę miał gdzie spać. Ale tak poważnie to faktycznie mam smutne wieści. Musimy zawiesić albo zamknąć, no mam nadzieję, że zawiesić projekt Szkoły Dobrego Kodu, bo okazuje się, że zajmuje mi to znacznie za dużo czasu. No i cierpi na tym moje życie rodzinne, a to jest niedopuszczalne, żebym tak mało spędzał czasu z dziećmi. Także no mam nadzieję, że mi wybaczysz. A na końcu odcinka powiemy sobie, co dalej, co zdecyduje o tym, kiedy wrócę i czy w ogóle. Ale takie smutne wieści to na koniec. Natomiast obiecałem Ci, że pogadamy sobie o hermetyzacji, ale skoro jest to ostatni odcinek na jakiś czas, to zmienimy sobie temat i pogadamy o czymś innym. Mianowicie do tej pory powiedzieliśmy sobie, czym charakteryzuje się dobry kod, że jest on otwarty na zmiany, że jest przetestowany i że łatwo się go czyta. I w zasadzie jest jeszcze jedno narzędzie, które muszę Ci zostawić do tego, żeby kodzik był łatwo rozszerzalny, mianowicie polimorfizm. I jest to słówko, które prawdopodobnie słyszałeś, ponieważ jeśli otworzymy sobie Wikipedię, książkę czy dowolny artykuł, który mówi o programowaniu obiektowym, odpowiada na pytanie, czym jest programowanie obiektowe, to trafimy tam na cztery słówka. Hermetyzacja, o której mówiliśmy ostatnio, polimorfizm, o którym mówiliśmy dzisiaj, dziedziczenie i abstrakcja. To są takie cztery charakterystyczne rzeczy dla programowania obiektowego. No i czym ten polimorfizm jest, to pogadamy sobie konkretnie przy kodziku i w sumie tyle. Myślę, że nie będziemy robić wprowadzenia. Przy kodziku damy sobie konkretny przykład. Będą to różnego rodzaju kafelki i zobaczymy, jak to nam tam wyjdzie. Później sobie to jakoś podsumujemy, jak zwykle. Także lecimy do domu.
Czym jest polimorfizm, omówimy sobie na konkretnym przykładzie. Naszym konkretnym zadaniem będzie dołożenie pewnych przeszkód na planszę, które będą powodowały, że nie będzie można przez nie przejść oraz to będzie przeszkoda numer 1, jakieś tam skały, oraz przeszkoda numer 2, lawa, która będzie zadawała konkretną liczbę obrażeń w sytuacji, w której jakaś kreatura przejdzie. Czyli jeśli będziemy stali tu, w tym miejscu będziemy mieli lawę, no to przechodząc w to miejsce, nie naokoło, postawimy sobie tutaj jakieś kamienie, to przechodząc dostaniemy pewną liczbę obrażeń. To taką chcielibyśmy zrobić implementację, ale dzisiaj zajmiemy się wyświetlaniem tego. W jaki sposób to wyświetlić, właśnie żeby wykorzystać mechanizm polimorfizmu. I Co nam to daje? Jakie to otwiera przed nami ścieżki? Także myślę, że jest omówione to dostatecznie. Idziemy do kodziku. Aktualnie nasze wyświetlanie zaimplementowane jest tak, że dla każdego x, y tworzymy jakiś kafelek. Sprawdzamy, czy jest to kreatura i jeśli jest to kreatura, to dorzucamy tam toStringa tej kreatury, czyli jej nazwę i punkty życia aktualne. Teraz chcemy dołożyć tutaj jeszcze wyświetlanie jakichś przeszkód. No to pierwszy pomysł, który na pewno przychodzi Ci do głowy, to if. Tutaj sprawdzamy, że jest to jakaś przeszkoda, jeśli wyciągniemy ją z boarda. No i jeśli jest, to coś tam robimy. Natomiast my w naszym boardzie trzymamy kreatury. I tutaj właśnie będziemy wykorzystywać mechanizm polimorfizmu. Dlatego od teraz my nie będziemy trzymać tutaj kreatur, a zrobimy sobie nowy interfejs GUI Tile IF. Tak go sobie nazwiemy. Stworzymy nowy interfejs i chcemy, aby posiadał on dwie metody. Metoda numer 1 to toString, ale jak wiesz, wszystko dziedziczy z obiekta i toString no każda metoda ma, niezależnie od czego dziedziczy. Natomiast druga metoda, którą będziemy chcieli, coś, co zwróci nam boola, który powie, czy ruch na dane pole jest możliwy. Nazwijmy to sobie is move possible, tak? Czyli czy my możemy tam i możemy się przesunąć na dane pole. Teraz no, po takiej zmianie widzimy, że nie możemy dołożyć tutaj kreatur, więc w naszej klasie Creature potrzebujemy powiedzieć, że nasza klasa ma implementować nasz GUI Tile IF oraz zaimplementować metodę z tego interfejsu i w tym przypadku mamy powiedzieć, że ruch nie jest możliwy. Nie możemy postawić jednostki jednej na drugą. Dzięki temu no, już możemy dodać sobie jednostki do naszego boarda, tak jak było to poprzednio. Natomiast to, czego nie możemy zrobić, to nie możemy wyciągnąć creature'a z naszego boarda. Dlatego, że my teraz nie wyciągamy creature'a, tylko GUI Tile IF. W tej sytuacji wszystko jest znów w porządku, natomiast tutaj wyciągamy metodę toString, natomiast nie mamy tutaj dostępu do innych metod, które są w klasie Creature. Czyli jeśli my tutaj po staremu będziemy mieli klasę Creature, to w tym miejscu mamy dostęp do wszystkich metod klasy creature. Natomiast robiąc taką podmianę, tracimy ten dostęp, natomiast możemy do tego boarda wrzucić wszystkie klasy, które będą implementować GUI Tile IF, natomiast tutaj nie wiemy o tym, jaka to jest klasa konkretna. Czy to jest creature, czy to będzie klasa obstacle, którą zaraz stworzymy. I to no, rodzi ogromne możliwości. To jest właśnie mechanizm polimorfizmu, że my nie wiemy, na czym tak dokładnie operujemy i tak naprawdę nas to nie interesuje. I tutaj zahaczmy jeszcze może o jedną z zasad Solidu, czyli L. Zasada sformułowana przez Barbarę Liskov. Nasz kod powinien potrafić wykorzystać ten interfejs bez znajomości klasy konkretnej. Czyli zauważ, że my w tym przypadku będziemy jako GUI Tile IF tworzyć kreatury oraz przeszkody i nie możemy bezpośrednio używać tutaj metod tych klas konkretnych, ponieważ i kreatura, i przeszkoda będą troszeczkę inne, więc nie chcemy tego robić. Jeśli chcielibyśmy skorzystać konkretnie z kreatury, no to możemy użyć czegoś takiego jak kastowanie, rzutowanie, ale pamiętaj, że jeśli używasz kastowania, to znaczy, że z Twoim kodem jest coś nie w porządku. On został zrobiony gdzieś źle na samym poziomie designu, na samym poziomie projektowania. Dobra, ale idźmy dalej. Mamy tą podmiankę tutaj i jeszcze kodzik nam się nie kompiluje w tym miejscu, dlatego że my musimy zrobić atak i z kreatury wyciągnąć boarda. Więc tutaj mamy właśnie ten problem, że będziemy musieli skastować to na kreaturę, czego byśmy nie chcieli. I dróg jest kilka. Moglibyśmy... No jak właśnie rozwiązać ten problem? Może na razie go zostawmy, ja go sobie przemyślę i wybierzemy najlepsze, albo zróbmy coś, czego powiedziałem, że robić nie powinniśmy, czyli skastujmy tutaj tymczasowo i pamiętajmy o tym. Więc tu powinno powstać jakieś ogromne zadanie, pozbądź się tego kasta na koniec robienia danej funkcjonalności, bo niestety takie rzeczy później zostają i to jest naprawdę bardzo, bardzo złe. Ale do tego mam nadzieję, że będziemy pamiętać i wrócimy do tego. Dobra, więc kod już działa po staremu. Zakomentujmy to sobie. Teraz możemy stworzyć sobie naszą nową klaskę, którą nazwiemy Rock Obstacle.
No i jedyne, co musimy powiedzieć, to implements GUI TileIf oraz na implementację powiedzieć, że jest ona możliwa. Nie, w tym przypadku nie jest możliwa. Przepraszam. W tym przypadku nie jest możliwa. Natomiast jej toString powinien wyglądać w sposób następujący. Teraz wystarczy, że do boarda włożymy sobie na odpowiednie punkty naszą nową przeszkodę, czyli niech ona będzie 7, 6. Teraz uruchamiamy naszą aplikację i jak widać, mamy tutaj nasze kamienie. Oczywiście teraz musielibyśmy zadbać o to, aby mieć implementację, która pozwoli na to, która obliczy to, jaki jest ruch jednostek, ponieważ teraz te jednostki zachowują się jak jednostki latające, bo ich move possible wygląda, jak wygląda, to znaczy is move allowed, gdzie bierzemy tylko dystans. Tak? Nie mamy tu żadnego algorytmu, który wylicza, czy my jakieś przeszkody mamy na swojej drodze. Teraz możemy dorzucić sobie jeszcze lawę, żeby pokazać, jak szybko teraz dzięki polimorfizmowi możemy wprowadzać nowe zmiany. Czyli lava obstacle implements GUI TileIf. Implementujemy tą metodę. Natomiast tym razem musimy powiedzieć, że ruch jest możliwy. No i znów nadpisujemy naszego toStringa, mówiąc, że jest to po prostu lawa. Dołożymy sobie tą lawę w inicjalizacji, może wokół behemota, czyli to będzie 6, to zamienimy na lava obstacle, to zamienimy również na lava obstacle i uruchomimy. Jak widzisz, mamy tutaj podmienione te nasze dwa kafelki i dzięki temu, że zrobiliśmy to w ten sposób, będziemy mieli zahermetyzowaną logikę lawy oraz logikę skały. Tak naprawdę w przypadku skały to nic w zasadzie nie będziemy robić, ponieważ jedyne, co będzie się działo, to To sytuacja taka, że nasz board wykryje, że my nie możemy się ruszyć, natomiast tutaj musimy coś zrobić. Po pierwsze, nie możemy atakować już teraz, tylko musimy w jakiś sposób podmienić tą implementację tak, by można było stanąć na tej lawie. Natomiast gdybyśmy teraz tutaj kliknęli, to pokaże nam się ten pierwotny problem, o którym mówiłem wcześniej, nie kastujemy, tak? Bo przez to, że my skastowaliśmy, powiedzieliśmy, że jest tam creature, a tak naprawdę jest tam lawa. I to powinno zachowywać się zupełnie inaczej. Więc teraz rozwiążmy sobie ten problem, gdzie nie znamy implementacji konkretnej, ale musimy w jakiś inny sposób zareagować. Zacznijmy zatem od tego, by reagować na to, że nie możemy zaatakować lawy. I tak samo nie możemy zaatakować skały, powinniśmy móc zaatakować tylko kreaturę. Więc potrzebujemy podmienić w jakiś sposób naszą metodę isAttackPossible. Więc tutaj my nie podajemy teraz, nie sprawdzamy tego warunku, czy dystans jest równy 1 do tego punktu, który tam przyszedł. Natomiast musimy dodatkowo coś jeszcze sprawdzić. Więc sprawdźmy najpierw ten dystans, zróbmy to po staremu. Nazwijmy to w ten sposób. I teraz dodatkowo sprawdźmy jeszcze, czy ta kreaturka, która znajduje się w tym miejscu, czy ten wyciągnięty element z boarda jest kreaturą. I tutaj użyliśmy słówka kluczowego instance of, które sprawdza nam instancję. Ale co, jeśli my w przyszłości zdecydujemy, że my będziemy mieli różne kreatury, będą tu różne klasy, może jakieś dekoratory, różne tego typu rzeczy. Ten instance of jest dokładnie tym, co kastowanie. Używając słówka instance of lub kastując, zabijamy jednorożca, więc nie róbmy tego. Zamiast tego znacznie lepiej będzie wywołać sobie metodkę isCreature na naszym interfejsie i dodać ją po prostu do naszego interfejsu. Dzięki temu my będziemy mieli no, znacznie, znacznie większą kontrolę nad tym na przyszłość. Więc idziemy teraz do naszej lawy. Mówimy, że nie jest to kreatura, a w zasadzie nawet nie is creature, tylko is attack possible, bo możliwe, że my w przyszłości będziemy też zmieniać, w przyszłości zrobimy jakąś przeszkodę, którą też będzie można zaatakować i zniszczyć, czyli is attack possible.
I w przypadku lawy damy sobie false'a, w przypadku skały damy sobie również false'a, natomiast w przypadku kreatury, idźmy sobie tutaj, damy true, że my możemy zaatakować. Więc to jest dodatkowy warunek, że po pierwsze kreatura musi być obok tego czegoś, co wyciągamy z boarda. Drugi warunek, no musi on być możliwy do zaatakowania. I teraz jak sobie to uruchomimy, to już będzie troszeczkę lepiej, bo nie będziemy mogli zaatakować tej skały, tej lawy. Nie możemy na nią wejść, ale nie możemy też jej zaatakować. To samo w przypadku kamieni. I jak widzisz, ja nie wiem tutaj, jaką konkretnie instancję wyciągam z tego boardu. Więc jeszcze sprawdźmy, czy kreatury mogą się zaatakować. Powinno być w porządku. Nie robimy testów, co jest bardzo złe, jak wiesz, bo też nie mamy tego rozdzielonego, ale o tym troszeczkę później. Zostaje nam jeszcze opcja tutaj ruchu, czyli podmiana metodki isMoveAllow. Musimy tutaj co zrobić? Aktualnie sprawdzamy, czy w boardzie coś jest, czyli musielibyśmy to troszeczkę podmienić. Zabierzmy tę implementację tutaj i zróbmy to tak. Szybciutki algorytm. Zakładamy, że ruch nie jest możliwy, później sprawdzamy, czy coś jest. Jeśli jest, to sprawdzamy, czy samo to coś daje możliwość ruszenia się. I wtedy zwracamy tą informację, że tak, ruch na dane pole jest możliwy oraz czy mamy tam no, jakby odpowiedni dystans do przemierzania, czy nasze punkty ruchu na to pozwalają. Dobra, uruchamiamy aplikację. Poleciał nam jakiś NPE. Szybko sprawdzamy dlaczego. W której to linii? Tutaj. Ok, to zapnijmy się debugiem. A, dobra, już widzę, co się dzieje. Metoda copy-paste jak zwykle. Uruchamiam to. Nie mogę się ruszyć nigdzie. Dobra, to już jest troszeczkę smutna sprawa. Więc dlaczego tak się dzieje? Ok, już wiem, dlaczego tak się dzieje. Tutaj mieliśmy takie założenie, że jeśli coś tam jest wrzucone do boarda, to my by default nie możemy się ruszyć, natomiast my wrzucamy tu tylko specjalne obiekty. Pustych tili w ogóle nie mamy w boardzie, więc załóżmy, że my możemy się ruszyć i jeśli tam coś jest i mówi nam, że nie możemy się ruszyć, no to wtedy będzie tutaj ten false. Dobra, teraz to uruchamiamy.
Już jest po staremu i teraz na lawę wejść mogę, na skałę nie mogę, na kreaturę nie mogę. Natomiast tutaj samo wejście na lawę, o, przestało nam działać, to by trzeba było sobie już zdebugować dlaczego. Natomiast powinniśmy w przypadku samej metody move teraz mieć jakiś algorytm, który wylicza, na jakie my kafelki stajemy i jeśli staniemy na lawę, to do samej klasy lawy dostarczamy kreaturę i to tutaj zadajemy obrażenia tej kreaturze. Dzięki temu jesteśmy całkowicie niezależni. Mam nadzieję, że czujesz, o co mi chodzi. I chciałbym jeszcze poruszyć tak na chwileczkę temat hermetyzacji, bo o tym sobie wspominaliśmy ostatnio, no ale wydaje mi się, że to troszeczkę za mało powiedzieliśmy. I to będzie w zasadzie pierwsze samodzielne zadanie dla Ciebie na to rozstanie, aby stworzyć nową klasę board i ukryć tę implementację, aby ten board znajdował się w klasie board i te wszystkie rzeczy, które tu robimy, jak move is possible, no rzeczy, wyciąganie z boarda, pakowanie do boarda powinno być tam zahermetyzowane, ponieważ ta klasa ogromnie nam rośnie i tutaj niedługo nic nie będzie wiadomo, o co chodzi. Nawet jest taki przedziałek logic, to jest całkowicie bez sensu. Te wszystkie rzeczy wykorzystujące boarda powinny być schowane. Też warto byłoby wydzielić osobną klasę do kolejki, że my tutaj robimy jakiś pas, że wrzucamy jakieś jednostki do kolejki, to też powinno być wyniesione, więc pierwsze zadanie dla Ciebie to zrobić tu porządek, aby board był osobną klasą, co da nam ogromne możliwości, chociażby tego, że znacznie łatwiej będzie nam testować. Testowaliśmy zadawanie obrażeń, natomiast z tym ruchem już lecieliśmy sobie w GUI, a wyniesienie tego do boarda pozwoli nam testować, co jest naprawdę wspaniałe. Mam nadzieję, że już to czujesz po poprzednich lekcjach. A teraz przejdźmy do pożegnania w zasadzie, nie podsumowania. Powiem Ci, co możesz zrobić z tą aplikacją. Dam Ci listę zadań, miejsce, z którym będziesz mógł ją sobie pobrać. No i powiem, kiedy się zobaczymy. Mam nadzieję, że też pomożesz mi podjąć pewne decyzje, no bo Twój głos będzie tu super ważny, ale to już na spacerku, jak troszeczkę ochłonę.
Informacje o tym, dlaczego zawieszam projekt, kiedy go odmrożę ewentualnie i co musi się wydarzyć do tego, żeby go odmrozić, zamieszczę w osobnym wideo i tam też będę miał do Ciebie prośbę, abyś wypełnił pewną ankietę, ponieważ to od niej bardzo dużo zależy tak naprawdę, czy cokolwiek dalej zrobię z tematem Szkoły Dobrego Kodu, czy faktycznie to zamknę i pogodzę się z jakimś tam doświadczeniem po prostu.
I tego już nie będziemy tutaj rozdmuchiwać. Masz osobny film i link w opisie. Nie w komentarzu, tylko opisie. Może wreszcie się tego nauczę. Natomiast no, na pożegnanie chciałbym Ci coś zostawić. I jest to dokument, w którym wypisałem 10 zadań do Heroesa z małym opisem, od czego zacząć, co zrobić, jak to zrobić. Bo wiem, że z tym jest zazwyczaj największy problem, że jeśli już zaczniesz, to idzie z górki, tak jak z rozprawką w szkole, tam w gimnazjum czy w szkole średniej było dokładnie to samo, nie? Jak napiszemy pierwsze zdanie, no to idzie dalej z górki. Także mam nadzieję, że tu pójdzie tak samo. I pobrać dokument możesz po prostu za maila. I tego maila nie zbieram po to, żeby później Ci wciskać nie wiadomo co, tylko chciałbym po prostu wiedzieć, ile osób korzysta z tego, co tu zrobiłem, ponieważ to naprawdę zabiera mnóstwo czasu. No i też to będzie jakaś informacja dla mnie, która pomoże mi podjąć decyzję na temat tego, czy wracać, czy po prostu warto. Także tyle a propos tego, dlaczego zamykamy i co dla Ciebie mam. I tak ostatnie słowa. Ostatnie słowa mam takie, że nieważne, czy wrócę, czy nie. Pamiętaj, że jedyny skuteczny sposób na naukę programowania to tworzenie własnego projektu, niekoniecznie Heroesa, ale polecam. I trzymaj się tego, bo to naprawdę wynosi na zupełnie inny poziom. Już nie raz to mówiłem, mam nadzieję, że zapadnie Ci to w pamięć. No a skoro mnie oglądasz, to znaczy, że się tym zgadzasz. No i zawsze możesz do mnie napisać, jak Ci idzie. Powodzenia. Hej!